Hej, premiera drugiego sezonu Powstania Smoków już w najbliższy czwartek, dlatego dzisiaj przedstawię Wam wszystkie najważniejsze informacje przed premierą, które mogą okazać się przydatne. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że w niektórych krajach pierwsze odcinki tego sezonu zadebiutowały już w tamtym tygodniu. Nie chciałem poruszać jednak tego tematu, nie chciałem omawiać tych odcinków, ponieważ nie są to języki, z którymi jestem zaznajomiony, a poza tym nie zostały oficjalnie opublikowane w internecie, co oznacza, że konieczne było wyczekiwanie, aż ktoś nagra je podczas transmisji w telewizji i wrzuci. Oficjalna premiera będzie miała miejsce już w czwartek, 4 kwietnia, najprawdopodobniej w godzinach porannych na zagranicznym Netflixie. W Polsce niestety 4 kwietnia na Netflixie nic nie będzie, choć prawdopodobnie za jakiś czas wszystkie odcinki zostaną wyemitowane przez Cartoon Network. Czy to oznacza, że musimy oglądać po angielsku, bo nie otrzymamy polskiego dubbingu 4 kwietnia? Na całe szczęście nie. Wystarczy, że będziemy posiadać dowolne oprogramowanie VPN, które pozwoli nam połączyć je z internetem z zagranicznego serwera oraz wykupiony Netflix. Przy wykorzystaniu VPN-a łączymy się z internetem przykładowo ze Stanów Zjednoczonych, wbijamy na Netflixa, odpalamy Ninjago Powstanie Smoków i zmieniamy język z angielskiego na polski. W taki oto sposób możemy obejrzeć nowe odcinki w języku polskim i nie pytajcie mnie, dlaczego Netflix w Polsce nie udostępnia tych odcinków, skoro przecież mają gotowy dubbing. Nie wiem, ale też chciałbym się dowiedzieć. W każdym razie pełny poradnik z uwzględnieniem darmowego VPN-a wrzucę dla Was dzień przed premierą, czyli 3 kwietnia. Poruszmy teraz kolejną kwestię, o którą też często pytacie. Ile odcinków zostanie opublikowane w czwartek? No niestety smutna wiadomość, bo będzie to tylko 10 pierwszych odcinków, czyli pierwsza część tego sezonu. Choć jakby nie patrzeć, to wszystkie te odcinki trwają po 22 minuty, więc to i tak całkiem sporo nowego materiału do oglądania. Data premiery drugiej części tego sezonu nie jest jeszcze znana, ale podejrzewam, tak patrząc na to, jak pierwszy sezon był publikowany, że będzie to czerwiec lub lipiec, więc niestety trochę musimy jeszcze poczekać. Jeśli chodzi zaś o sprawy fabularne, no to wszystko bardzo jasno wynika ze zwiastunów. Jeśli jeszcze jakichś zwiastunów nie oglądaliście i chcielibyście zobaczyć ich analizy tuż przed premierą właśnie sezonu drugiego, to w przypiętym komentarzu zostawię link do playlisty z moimi własnymi analizami. Lord Ras odegra w tym sezonie rolę głównego złoczyńcy i wraz ze swoją armią będzie próbował przywrócić do życia zakazaną piątkę, starych, legendarnych już mistrzów żywiołów. Tym samym Ras będzie próbował dalej realizować plany swojego tajemniczego mistrza, a także dążyć do podbicia świata. Ninja, aby go zatrzymać, będą zmuszeni do nauczenia się nowej techniki walki i aby to zrobić, wyruszą w daleką podróż. Powiem wam, że nie nastawiam się w żaden sposób na ten sezon, czy będzie dobry, czy nie, ale w mojej opinii pierwszy wyszedł świetnie, choć tam trochę odcinków z początku było takich wprowadzających, więc ta akcja rozwijała się raczej spokojnie. A tutaj, w sezonie drugim, od razu można zacząć z mięchem, z takim soczystym mięsiwem i grubą akcją i to może sprawić, że ten sezon wypadnie jeszcze lepiej niż poprzedni. Jak wasze wrażenia przed premierą? Koniecznie dajcie znać.
To już wszystko na dziś. Zachęcam Was do zostawienia swojej opinii w komentarzu i dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.